Żeby dostać freebeta, zagrałem dwa mecze koszykarskie U S A. Postawiłem na U S A minus dziesięć i pół i Australię minus pięć i pół z Nigerią i U S A z Francją. Zagrałem to dla freebeta, bo organizuję promocję BetFun, że jeśli zagram taki kupon za czterdzieści dziewięć złotych, to, to, to będę miał e, tyle e, złotych freebet, iloma punktami wygrał U S A z Francją. Jest to zdecydowanie bardziej dla zabawy. Nie wiem, może troszkę na plus tutaj jestem statystycznie w takim zakładzie, ale tak po prostu. Nie traktujcie tego zbyt poważnie. Postanowiłem też skorzystać z promocji, już skorzystałem do stu złotych zwrotu. Z-, mogę popełnić jeden błąd. E, jeden błąd na kuponie. No i zagrałem za pięćdziesiąt złotych. To jest ten kupon. Postanowiłem zagrać pięć zdarzeń, bo takie minimalne wymagania były. Pomyślałem, że jeden błąd, popełnienie jednego błędu to jest dość dobra promocja. No i zaryzykowałem. Dostałem plus siedem procent tutaj o e, bonusu jeszcze za pięć zdarzeń. No i wygrałem przy okazji. Za pierwszym razem, teraz myślę spróbować jeszcze raz, aż popełnię ten jeden błąd i wykorzystam ten bonus, ten zwrot. Jak wiemy, pewien matematyk, e, tak samo robił, e, mniej więcej. Z pewnością zmniejsza to przewagę bookmachera, a jak będzie, to zobaczymy, jakie będą wyniki w dłuższej pers-, perspektywie. Muszę wybrać coś z piłki nożnej na ten weekend. Minimalnie pięć zdarzeń i kurs cztery, zwrot do stu złotych stawki. Ale przy okazji dobre nawyki będę przestrzegał, to znaczy zagram jak najniższą marżę, mecze z najniższą marżą, jaka tylko jest w kursach. Będę pokazywał na ekranie, jaka marża jest w danym meczu. Pierwsze spotkanie Heracles N E C Nijmegen, Holandia. Marża jest taka, jak widzicie na ekranie. W Holandii strasznie dużo bramek pada, z tego co pamiętam. Wybór zdarzeń jest mały niestety. Marża na mecz Bayern-Ajax. Mecz chyba Superpuchar rzekomy. Ale kurs na Bayern Monachium wygląda tak. dwa dziewięćdziesiąt pięć, trzy dziesięć w tej chwili się zmieniło na trzy dziesięć. Remis cztery, Ajax jeden dziewięćdziesiąt jeden. No, dziwne kursy. Jakim składem będzie grał Bayern? Ponoć godzinę przed meczem mogę się dowiedzieć najwcześniej. Marża na ten mecz wynosi tyle, ile widzicie na ekranie. Czyli dość dużo, zbyt duża marża.
Pierwszy mecz Werder Hannover, pierwszy typ. Powyżej półtora gola, jeden dwadzieścia dwa kurs. jeden z pięciu, już mam z głowy. Marża, jaką wystawił bukmacher na ten mecz, wynosi tyle, ile widzicie na ekranie. Ok, wybrałem następne zdarzenie z w miarę niską marżą, którą widzicie na ekranie. Że Legia strzeli przynajmniej jedną bramkę. Ok, następne spotkanie może Jagiellonia Białystok, Lechia Gdańsk. Marża, jaką, jaka jest na to spotkanie, widzicie na ekranie. Nie wiem, co wybrać z rynku. Weźmy przedział goli od jeden do trzech. Zbieram te zdarzenia tylko po to, żeby zebrać bonus A K O. Następny typ, żeby właśnie na bonus A K O się załapać, wezmę na żywo Nowosybirsk prowadzący dwa zero i Albion Rovers też prowadzący dwa zero. No i słyszałem, że Lask Linz się dobrze prezentuje. dziesięć procent bonusu teraz mi przysługuje. sześć zdarzeń, kurs pięć jedenaście. Zagram, dziesięć procent bonusu dostanę. Zwrot, jeśli jedno zdarzenie nie trafię. No i stawiam po prostu. Tak wygląda mój kupon. Na żywo lecą dwa mecze. Zakładam, że zaliczka dwóch bramek jest przynajmniej realna, realistyczna, żeby było bardzo trudno przegrać. Jest to już coś jakby wróbel w garści, dlatego to wytypowałem. Nie jakaś wirtualna rzecz oszacowana przez bookmachera. No a reszta to mecze najbardziej prawdopodobne, żeby zdobyć dziesięć procent bonusu przynajmniej. No i zobaczymy, jak te sześć zdarzeń się zakończy. Czy popełnię jeden błąd, czy nie popełnię, czy jak tam będzie. Następna moja akcja to typ za dwa pięćdziesiąt kurs na Legię, bo podwyższony jest z dwóch na dwa pięćdziesiąt i dodane Elena Gabriela Ruse jeden trzydzieści jeden i Lucas Nardi jeden dwadzieścia. To jest ten kupon. Mam zamiar skontrować i tą Legię dać remis, żeby jeden remis było w bukmacherze BetClick. Jest to zabezpieczenie w przypadku remisu Legii. Ogólnie Polska, Polska liga jest nieprzewidywalna, więc może być różnie.
No i tak to jest. trzy zero prowadzi ta drużyna już, także pewniak już weszło. Ci nadal dwa zero prowadzą. Już przerwa jest, także dobrze jest na razie.